Dzień dobry, <laughs> witam w Jadalnym Ogródku w mieście. Dzisiaj znowu z kurnika. Jak pamiętacie, około trzy tygodnie temu mówiłam w jednym z filmików, że spodziewamy się małych kurczaczków, że mamy kwokę. I tak się składa, że nasza dzielna mama kwoka wysiedziała siedem maleńkich puchatych kuleczek. Mamy siedem kurczaczków, niedawno się wykluły. Zaraz Wam je pokażę. Ale tak się złożyło, że nasze kurczaczki miały bardzo dobre wyczucie czasu, bo wykluły się mniej więcej w tym czasie, kiedy nasz kanał osiągnął tysiąc subskrypcji. Popatrz, jak się słodko wygrzewają. Leżą sobie, relaksują się.
A jak one wyjdą z tego gniazda?
Na razie będą tu siedziały przez jutro na pewno i pojutrze też, bo jeszcze się może jakiś wykluje, bo kurczaczki to tak potrzebują. Ze trzy dni pewnie, żeby się wszystkie wykluć, bo niektóre wykluwają się wcześniej, inne później, wiesz? I tu jest dobrze, cieplutko, siedzą sobie u mamy.
Łowi, łowi im taki coś.
Albo to jest śmieszne.
Zobacz, jak jedzą. Tu wylałaś sobie wodę. Masz tu wodę jeszcze? Okej, dam jeszcze, proszę. O. Musimy je przenieść. Nie zgniataj go tak mocno.
Ale kurczaczki są słodziutkie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem kurczaczków.
Mhm.
Chyba to jest ławka, a to skowronek.
Mhm. Chyba tak.
To chyba to jest bodziszka skołek, a to bodziszka piszczek.
Mhm. Chyba tak się będą nazywały.
A, a to, to jest łakieta i nie wiem, kto jeszcze jest taty.
Mhm. O, zobacz, poluje na małego robaczka. Gdzieś tam coś wypatrzył. Jak dziobią? Nalejemy im tu świeżej wody. Czekaj, tu jest.
Kurczaczka dodajemy.
Mhm. O nie, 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 dziobnęła cię?
Nie.
Jeszcze posiedzą sobie tu chwileczkę, poczekamy na Natusia, a potem spróbujemy je przenieść. Bo one już chcą iść na wycieczkę. Wiesz? Zrobimy im tu zagródkę na razie osobną, żeby tu kury mogły znosić w tym gnieździe jajka.
Ej, kura jeszcze mi od razu
Na rączkę, na rączkę. No nie bój się, dodaj ja na sobie. Oj, Natusiu, poczekaj, daj mi, daj mi na rękę. Tu masz, bo jest głodna, ona jest głodna, a te kurczaki też są głodne, wiesz? Nie bój się, ona sama im, patrz, jak im sama rozdziobuje, sama chce je nakarmić, bo są głodne. Hmm? Hmm, musimy je przenieść.
Ciekawe. Widzisz, jeszcze jedno jajko nie jest wyklute.
Tak, ale z tych chyba się już nic nie wykluje.
Tak?
Mhm.
A dlaczego?
W nich chyba nie było małych kurczaczków, wiesz?
A dlaczego?
Nie we wszystkich są. Zobacz, jaka kwoka głodna. Jakie kurczaczki głodne.
Te są dopiero wyklute.
Mamy siedem małych głodomorów. Dziękuję, że oglądacie mój kanał. Pozostaje mi starać się, żeby kolejne filmy były jeszcze ciekawsze. No już cię oddaję do mamy. Nie skacz. Nie skacz, bo zrobisz sobie krzywdę. Przepraszam. Jest, jest, wraca, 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 nie udziób mnie, wraca. Nie ruszam. Chyba trochę przesadziłam. <laughs> Ale nic się mu nie stało. Dzisiaj żegnam się już z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.